I ruszyły. No dobrze przy kanacie Majab. On próbuje uciekać. Majab, Badgi Pompadour na drugim miejscu. Raszem przechodzi do przodu Mejdan Pikossak. Na czwartej pozycji mój Min Muscat. Ale uciekam. Majab ucieka. Próbuje go gonić Mejdan Pekossak. Na trzeciej pozycji Badgi Pompadour, na czwartym miejscu mój Min Muscat, na piątej pozycji Fifral Mori. Szósta jest Aisha Sania. Siódmy Lightning Spirit. Na ósmej pozycji Lindal Savatar. Najszerzej prowadzony jest Nimrod. Z tyłu Karam Muscat oraz Magdę Solari. Majab utrzymuje prowadzenie. Tuż za nim Badgi Pompadour, ale na drugim miejscu cały czas trzyma się Mejdan Pekossak. Później mój Min Muscat, od zewnętrznej galopuje Fifral Mori i jeszcze szerzej Nimrod. I za moment wyjście na prostą finiszową wyprowadza Majab. Majab środkiem toru Mejdan Pekossak i bardzo lekko Fifral Mori. I teraz prowadzenie obejmuje Fifral Mori. Ale znakomicie tutaj finiszuje Bedgi Pompadour. I to Bedgi Pompadour 200 metrów przed celownikiem prowadzi i powiększa przewagę. Bedgi Pompadour, Bedgi Pompadour, on już nie przegra gonitwy. Na drugiej pozycji Fifral Mori i później dwa konie mój Minikara Muscat.